Przy okazji, moi drodzy, wyszedł nowy film z Last Epocha zapowiadający nowy sezon. Także myślę, żebyśmy sobie obejrzeli razem.
You've come to the right place, traveler. And in this time, you can share in her embrace.
To widzieliśmy, Szelobę. <laughs> Okej. Okay. System endgame'owy jak w Diablo. Jakiś tower, jakiś Great Rifty. Tam jakby jakiś taki Endless Tower to był, a tutaj jak podbijanie tabletami Echo, trochę jak połączenie z PoE 2, nie? Nowe bossy. No, rework Sentinela, proszę. Diablo vibes. <laughs> Seeker. <laughs> Okej. Okay. Rekombinatory. <laughs> Ała. <laughs> Kurwa, patrzcie, jak w PoE 1 da się zmieniać specjalizację. Coś, czego dwójka się powinna nauczyć, nie? <laughs> Wielki update, zmiana specjalizacji. No brawo, brawo, brawo. Okej, sety. Quality of life, quality of life. No w końcu.
<laughs> Sorry, kurwa. Moment. WSAD Beta Support. PoE 2 wrzuciło WSAD jako taki podstawowy sposób chodzenia i teraz kurwa wszyscy chcemy WSAD, WSAD, pieprz ten endgame. Nie musi nic być ważne, bo WSAD. Co z tego, że w Diablo 4 WSAD już było wcześniej, nie? <laughs> Nawet wtedy, jak wszyscy razem graliśmy, to ja też grałem na wsadzie przecież. I wielkie, wielkie odkrycie, granie na wsadzie w Action RPG, kurwa, ła. <laughs> O, pierwszy Uber.
Rejoice, traveler. We've prepared a silken tomb for you, woven with golden strands that even you cannot break. Join us, traveler.
Okej. 2 kwietnia. 2 kwietnia. To teoretycznie tak jak będzie wychodził patch 02 do PoE 2, to chyba wielu graczy nie będą mieli. <laughs> Ale wygląda to całkiem ciekawie. Słuchajcie, chłopaki, chyba Last Epoch będzie miał jakiś normalny gameplay. W sensie normalny endgame. Moment, zobaczmy sobie. The Woven. Nowa frakcja. Jest. Weaver 3 point, Weaver 3 points. Możesz kupić dwa kolejne Woven Echoes. Aha, czyli jakieś drzewko, którego jeszcze nie widzimy. Tombs of the Erased. To wygląda jak jakieś rifty albo ten Endless Tower taki, nie? No albo jak ten system ladderowy do Diablo 4. Albo jeszcze inaczej. Albo jak The Pit z Diablo. Cmentarze przypominają trochę. Moment, zobaczmy. Są The Tombs.
Cmentarze są normalnie na monolitach. Czyli to, co widzieliśmy, że wrzucamy te eko, które będą zaraz. I to jest jakiś specjalny area z bossem na końcu, rozumiem. Jednym z kilku bossów pewnie. Lodomir, not gonna lie, Valside areas po jeden, że pojawi ci się wejście, wchodzisz, czyścisz, zbierasz itemy i wychodzisz. No tak, tylko tutaj te bossy wyglądają trochę bardziej sensownie, nie? I te echo. O, zobaczymy teraz. Okej. Wrzucamy echo na dany monolit i spawnuje danego bossa. Sam wybierasz, który boss w takim razie, bo tu jest The Seeker's Summit i tu jest ten Haruspex Orion, Seeker of the Shards. Shards. Tak? Przerzucasz to? Tak. Ja się aktywuje, dobra. Nowe bossy. I całkiem spoko. Całkiem spoko. Sentinel rework no jak najbardziej potrzebny, bo Sentinel w porównaniu do tych nowszych postaci, które wrzucali. Sentinel był chyba pierwszą klasą, którą w ogóle robili jeszcze w tej alfie, becie i tak dalej. No Heartseeker, no to <laughs> przypomina mi to coś, D4. D3. Nawet chyba D3. Heartseeker był chyba w D3 też. No itemy. Champion Enemy Affixes, czyli zabijając champion wrogów, odblokowujemy specjalne afiksy, które można dać na przedmiocie. Całkiem spoko. No i tutaj rekombinatory praktycznie z PoE. Aczkolwiek tutaj poświęcamy dany item i wrzucamy na inną bazę. To nie jest tak, że jest 50-50, która baza zostanie wybrana. Nowe uniki. Okej, jest wszędzie reveal by attempting to equip. Czyli dopiero zakładając dany item, dopiero się pokazuje, jakie ma staty. Na przykład jeśli chodzi o te. Czyli możliwe, że będą się rolować dopiero przy nałożeniu.
No i w końcu set endgame'owe, które ludzie chcieli. Czyli mamy tutaj D3 trochę. Poświęcamy dane itemy i tworzymy endgame'owy set. Też spoko. Podoba mi się. No balance changes wiadomo i Uber Aberroth. Ogólnie powiem wam, że po sprawdzeniu patchu 0.2 na pewno, zobaczymy, co się jeszcze będzie działo z pojedynką. Chętnie bym odpalił i zobaczył, co się będzie działo. Lodomir, Void Paladin, you spin me round round. <laughs> No, jak zrobiłem ostatnio Cyclona tylko pod Fire z castem w Last Epochu, to się bardzo denerwowałem i nie chcę sobie tego robić więcej, bo melee w Last Epochu to nie działa. Także dziękuję. Ale tak, You Spin Me Round byłoby fajne, gdyby działało lepiej. No co, moi drodzy, doczekamy. Sezon drugi Last Epoch, 2 kwietnia. Zobaczymy, jak to się nałoży z PoE 2 i z PoE 1. Ale na pewno jest na plus.